No witam. No i w końcu nadszedł ten dzień, kiedy wysiewam pomidory. No, zawsze tak wysiewałam po 15 marca. Jednak w tym roku ten termin dobry do wysiewu pomidorów jest właśnie teraz. No to postanowiłam wysiać też te pomidorki. No i jak ja to będę robić? No jak co roku przygotowałam sobie już tutaj donicę, znaczniki, no i ziemię. Ziemia to jest ziemia do wysiewu plus perlit. Także taka ziemia niezawodna, sprawdzona i właśnie teraz przystąpię do wysiewu pomidorów. Ja będę wysiewać 7 odmian i 24 sztuki pomidorów. Tak co roku wysiewam, no i zbieram tak. No w tamtym roku miałam 120 kilo zważonych oczywiście, bo niezważonych to te co przynosiłam koszami i ważyłam, bo tak to było więcej. Jeszcze miałam pomidory w donicach, te takie, co tutaj rosły w ogrodzie zimowym, to tych w ogóle nie ważyłam, bo to były te małe pomidorki, takie koktajlowe i te takie troszkę większe, ale to w sumie tych to w ogóle nie ważyłam. No a te no, bardzo ładnie obrodziły. Mam nadzieję, że w tym roku ten rok też będzie dobry i też ładne będą pomidory. Także no mam ile dwie nowe odmiany, które jeszcze nie sadziłam. Reszta wszystko takie już sprawdzone. Także przystępuję do dalszej pracy. Tak, a więc napełniłam donicę ziemią, doniczki. Teraz wlewam wodę. Wlewam wodę z tego względu, żeby ta ziemia dobrze mi się nawilżyła. Bo później już nie będę musiała podlewać, a woda, żeby była dobrze zwilżona, więc wleję troszkę wody do tacy i poczekam, aż mi się tutaj to nawilży. Także ziemia sobie wchłonie. Ona jest dosyć sucha ta ziemia, no ale dobra, bo do takiego sadzenia, więc trzeba ją namoczyć. Ja właśnie naleję tutaj wody. Ta woda się wchłonie w ziemię i będzie wilgotna.
A w międzyczasie przygotuję sobie znaczniki. Ja mam takie znaczniki pocięte z takich długich znaczników. Kiedyś kupiłam takie długie, ale pocięłam je na krótkie, po prostu o tak tu, a tutaj później ścięłam te boki. Także z jednego takiego długiego znacznika zrobiłam sobie krótsze, no bo nie potrzeba, żeby aż tyle to wystawało, a przeczytać sobie przeczytam. I te znaczniki kiedyś, te pierwsze, no parę lat temu, kiedy je kupowałam, kiedy się pojawiły w sklepach, to były takie bardziej chropowate, a te kolejne są takie bardziej, bardziej śliskie. No i na tych właśnie chropowatych jest bardzo dobrze pisać ołówkiem. O, pomidor napiszę. O, i później dobrze jest ścierać gumką, bo to elegancko schodzi i jest czysty znacznik. Natomiast na tych śliskich to ja piszę takim pisakiem. To on kosztuje 4-5 zł i on ma od razu gumkę. Także też jest bardzo dobry, tylko jeden mi się wypisał, ten chyba, ale go zostawiłam ze względu właśnie na gumkę. No i taki pisak, właśnie tym pisakiem się bardzo dobrze pisze i później on się tak nie wymazuje, trzyma się to, o, tak szybko się nie wymaże i później tą gumką sobie elegancko to zmazuję. O, i mam, czy się pomylę, czy nie. A jak chcę mieć takie ładne, czyściutkie te znaczniki, no to na koniec sezonu, czy na początku sezonu wszystkie je zmywam jeszcze zmywaczem do paznokci i są czyste. Także bardzo fajne są te pisaki właśnie do pisania na tych właśnie znacznikach. Także teraz sobie porobię, póki mi się ziemia nawadnia, to popiszę sobie odmiany. No i popisałam sobie odmiany. Także co będę wysiewać? No to już pokazywałam. Ten bawole serce, Brutus, wspaniały pomidor. Ten Honeymoon będę miała pierwszy raz. Zawsze wysiewałam tego Pinkinga od wielu lat, pewnie od 10. I byłam z niego zadowolona, z tego Pinkinga, no ale wysieję ten Honeymoon, bo jest bardzo chwalony. San Marzano do pomidorów takich suszonych.
Red Pear też już od wielu lat bardzo fajny pomidor. No i pierwszy raz będę miała Gigantomo. To kupił mój mąż i to będzie dla niego ten pomidor. Ponoć ma być bardzo duży. Taki sobie wybrał. Także o, ziemia już mi się już fajnie wchłonęła tą wodę. No i za chwilkę przystąpię do wysiewu. No i ziemia się już fajnie namoczyła. I mówię, ten pierwszy pomidor Honeymon, ale mówię, no 7 tylko nasionek. Także te lepsze odmiany to tak, chociaż lepsze, no nie wiem czy lepsze, bo naprawdę tamte inne, gdzie dają dużo nasion, to też są wspaniałe pomidory i rodzą bardzo dużo owoców. No ja potrzebuję 4 Honeymon i 3 mi zostanie na przyszły rok. Także trzeba trzymać jak skarb. No bo tego nie ma dużo. No i teraz robię sobie 4 dziurki. Takie niezbyt głębokie. Tak. No i wrzucam za pomocą pęsety nasze drogie nasionka. Tak. Czy widać? No i ciężko wziąć. I precyzyjna robota. O. I nasionka mamy wysiane. Lekko przysypujemy ziemią. Tak. No i jeszcze spryskam spryskiwaczem. Delikatnie. Tak. No i wrzucam opis. No i mamy pomidorka wysianego. No i pomidorki mam wysiane, 24 sztuki. Teraz będę obserwować, czy wszystkie mi zeszły. Jeżeli któryś nie zejdzie, no to będę dosadzać.
A później no to będą dalsze prace. Także teraz okryję to albo folią, albo tutaj mam taką szklarenkę, to nałożę szklarenkę i będę czekać. Oczywiście pójdą do ciepłego pomieszczenia, bo muszą mieć minimum 20 stopni. Także i będziemy patrzeć, co nam zejdzie. Także dzięki za oglądanie mojego filmiku i pozdrawiam.